Witam Państwa. Rok bieżący to rok specjalny dla naszej spółdzielni. Obchodzimy sześćdziesięciolecie naszego istnienia. Spółdzielnia nasza powstała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym z inicjatywy Dyrekcji Kopalni Knurów jako przyzakładowa spółdzielnia mieszkaniowa Nasza Przyszłość. Rozpoczęła swoją działalność od budowy dwóch budynków. Powoli, powoli ta inicjatywa się rozwijała. Wiadomo, Knurów, miasto stojące na węglu, potrzebowało bardzo dużo pracowników, a ci pracownicy potrzebowali mieszkania. Stąd szybki rozwój naszej spółdzielni, która w roku siedemdziesiątym drugim przyjęła nazwę Lokatorsko-Własnościowa Spółdzielnia Mieszkaniowa. Proszę Państwa, no, spółdzielnia nasza rozwijała się w takim bardzo szybkim tempie. Aktualnie posiadamy sto trzydzieści cztery budynki mieszkalne, dwadzieścia pawilonów usługowych, siedem garaży. Łączna powierzchnia to jest trzysta cztery tysiące metrów kwadratowych. Jest to prawie sześć tysięcy mieszkań i sto trzydzieści dziewięć lokali użytkowych. Członków aktualnie mamy siedem tysięcy trzysta. Ale proszę Państwa, spółdzielnia to nie budynki, to nie infrastruktura, spółdzielnia to przede wszystkim ludzie. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym mieszkańcom, wszystkim naszym członkom, szczególnie tym najbardziej aktywnym, którzy działają w radach osiedlowych i w Radzie Nadzorczej naszej spółdzielni. Y, oczywiście y, wszyscy ci ludzie nas inspirują, ale żeby te inspiracje i pomysły były wcielane w życie, potrzebna jest załoga. Również z tego miejsca bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim pracownikom, i tym aktualnym, i tym sprzed wielu lat, którzy tę spółdzielnię tworzyli i rozwijali. Pracownicy oczywiście mają ogromny wkład, niemniej jednak istotną bardzo rolę pełnią szefowie, którzy przez te lata się zmieniali. Chciałbym im wszystkim moim poprzednikom bardzo serdecznie podziękować, szczególnie panu Bogdanowi Litwinowi, mojemu poprzednikowi i nauczycielowi, który najdłużej kierował działalnością naszej spółdzielni. Oczywiście wypadałoby również i należy jak najbardziej docenić wszystkie firmy z nami współpracujące, naszych dostawców, firmy remontowe, firmy sprzątające, policję, Straż Miejską. Wszyscy ci ludzie są nam bardzo, bardzo potrzebni i dzięki właśnie wszystkim tym ludziom dzisiaj możemy świętować sześćdziesięciolecie.